Settle down with me. Cover me up and cuddle me in. Lie down with me.
Chciałem podziękować swoim rodzicom za to, że rozwijali we mnie ten duch pasji, który się rozwinął i w sporcie, i w obozach, i w koszykówce od 16 lat. Mimo że to już jest końcówka, ale świetna przygoda. Chciałem również podziękować tacie za zmysł kulinarny i pierogi z soczewicą, którymi nas obdarowywał za każdym razem, kiedy przyjeżdżaliśmy co 2, co 3 miesiące z okresu studiów. Mamie za cierpliwość, za opiekę, za rodzicielską pomoc.
Kiss me like you wanna be loved. You wanna be loved.
No przede wszystkim twoja siostra jako ozdoba, taka dusza artyzmu, która wplotła
No. No, Dominice musimy podziękować.
This feels like falling in love.
całość ozdób i w tą piękną salę.
Dzięki.
Falling in love. Falling in love.
A ja chciałam podziękować za to, że też rodzice rozwijali we mnie pasję i zawsze byli bardzo tolerancyjni do moich talentów tanecznych, <laughs> śpiewacko-aktorskich.
Śpiewacko-aktorskich. <laughs>
Za to, że nauczyli mnie też tej pasji, jaką dla mnie jest pielęgniarstwo, szacunek właśnie do drugiego człowieka, miłość, to, że jakoś kochamy to robić.
Yeah, I've been feeling everything from hate to love, from love to lust, from lust to truth. I guess that's how I know you. So I'll hold you close to help you give it up. So
No i chcielibyśmy też podziękować przyjaciołom za organizowanie wieczoru panieńskiego i kawalerskiego.
No i za to, że są z nami też tyle lat.
Tak, przez tyle lat, na dobre i na złe.
Tacy przyjaciele rzadko się zdarzają.
this feels like falling in love. Falling in love. Falling in love. Kiss me like you wanna be loved. You wanna be loved. You wanna be loved. This feels like falling in love. Falling in love. Falling in love.